Ponieważ pewne sygnały stosunkowo niedawno otrzymywałam, więc wystąpiłam do Krajowego Rejestru Karnego i na ten wniosek przyszła taka odpowiedź.
I tym bardziej, że funkcjonariusz zachowywał tutaj też taka techniczna, tak, i jeszcze tak sprawdzić,
W związku z tym no, zarząd podjął taką uchwałę. Aktualnie y, pełniącym obowiązki dyrektora jest pan Tomasz Derek, którego tutaj Państwo y, załoga pogotowia zna, członkowie Rady Społecznej niekoniecznie.
Pamiętajcie, tylko działanie Dla mnie działa.
Dotychczas y, pan Tomasz pełnił funkcję zastępcy dyrektora do spraw medycznych i pełni obowiązki do czasu wyłonienia nowego dyrektora w drodze konkursu.
Jeżeli będziecie
Na zarządzie w dniu wczorajszym zarząd powiatu podjął uchwałę o ogłoszeniu konkursu na stanowisko dyrektora pogotowia. Także niebawem, jak Państwo będziecie śledzić prasę, zostanie opublikowane ogłoszenie. Zostało już opublikowane na stronie Starostwa Powiatowego, czy w Biuletynie Informacji Publicznej również. Także termin składania wniosków będzie upływał siódmego listopada. Także postaramy się w miarę szybko tę sprawę rozstrzygnąć, ponieważ wszystkim nam zależy na tym, aby został już wyłoniony dyrektor na stałe, który będzie reprezentował pogotowie ratunkowe.